Proszę Państwa, powiem szczerze, uwielbiam ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Obiecujące zagranie przed pole karne. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Doskok do rywala i po akcji. Postanowił strzelać. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. W pole karne, głęboko teraz. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Bez kłopotu broni Gikiewicz. Ależ to ładnie zneutralizował. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie.
Strata, rywale przy piłce. Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. I nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Teraz naprawdę świetna piłka. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Uwaga, okazja na prowadzenie. Jest pierwszy gol spotkania. No teraz mecz nabierze rumieńców. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Wypieszczone teraz to podanie, uwaga! No nie, tak to miało wyglądać, od razu strata. Dośrodkowanie w pole karne. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Rzut rożny może dać im wyrównanie. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Wrzuca piłkę przed bramkę. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili.
Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Dośrodkowuje w pole karne. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Oj, zmarnował teraz akcję, niepotrzebnie traci piłkę. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Może teraz wyrównać? Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Sekundy lecą nieubłaganie. Odczuwalne są już trudy tego spotkania, ale miejscowa drużyna wciąż szuka sposobu na obronę gości.
Nie chcę grzebać ich nadziei, ale bywają takie dni, kiedy po prostu rywal jest o tę jedną bramkę lepszy. Nie znaleźli jak dotąd recepty na rozbicie jego obrony i wątpię, by zrobili to w końcówce.
Uwaga, to jest setka! Gol nie padł, ale mają rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Dobra teraz obrona bramkarza. Decyzją arbitra wznowią z narożnika. Okazja, by w końcówce pozbawić rywali prowadzenia. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Jest za linią obrony, uwaga! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę